Witam Państwa na VIII Bałtyckim Festiwalu Modelarskim, który odbywa się tym razem w Centrum Szkolenia Sił Powietrznych w Klubie Wojskowym. Przyjechało do nas 555 modeli z całej Polski, ale nie tylko z Polski, również są modelarze z Czech i z Niemiec. Myślę, że poziom jest wysoki. Sporo mieszkańców Koszalina w ciągu tych dwóch dni nas odwiedziło.
Pasjonujemy się i ciekawimy w zasadzie jednym z najwspanialszych samolotów współczesnych F-14 Tomcat. Jest to jeden z głównych bohaterów filmu Top Gun. Mam nadzieję, że wszyscy pamiętają sławny samolot, na którym latał Tom Cruise, właśnie F-14 Tomcat.
Tutaj przywiozłem akurat parę sztuk, że tak powiem, broni pancernej w skali 1:72 oraz model okrętu podwodnego typu 2 z lat 30. XX wieku, który brał udział w zmaganiach wojennych na Atlantyku oraz został przetransportowany drogą rzeczną oraz lądową na Morze Czarne. Do podjęcia tego tematu zainspirował mnie film Wolfganga Petersena Das Boot z lat 80.
Partnerami w naszym festiwalu, oprócz oczywiście Koszalińskiego Plutonu Modelarskiego, jest właśnie Centrum Szkolenia Sił Powietrznych. Dużą pomoc zapewnia nam Politechnika Koszalińska. Współpracuje z nami przy organizacji festiwalu firma ModelMaker z Kołobrzegu oraz oczywiście wspiera nas Urząd Miasta Koszalin.
Od początku istnienia Bałtyckiego Festiwalu Modelarskiego Politechnika Koszalińska jest partnerem. Jesteśmy pod wielkim wrażeniem prac, które tutaj festiwal gromadzi, efektu pasji wielu osób. Mam wrażenie, że co roku poziom jest coraz wyższy. Jest to jedna z form promocji myśli technologicznej.
Ale powiem wam, tu nawet któryś z Czechów zostawił wizytówkę. Od tego roku, tak naprawdę od pierwszego kwartału, Koszaliński Pluton Modelarski jest pełnoprawną sekcją funkcjonującą przy klubie Centrum Szkolenia Sił Powietrznych. Dla nas jest to duma, bo to przecież świetnie funkcjonujący już był pododdział. Natomiast w tym kontekście no to myślę, że to jest taka będzie obopólna, duża obopólna korzyść, dlatego że, jak powiadam, no świetnie funkcjonujący, z niebywałą, jak wiemy, marką w tak zwanym świecie, a z drugiej strony my, jako instytucja kultury Wojska Polskiego, sprawująca taki nadzór czy patronat już trochę więcej niż merytoryczny. Myślę, że to jest pierwszy, może inaczej, ósmy jest dla nas pierwszym, ale myślę, że kolejne też będą nasze.
Bardzo mi się podoba festiwal. Jesteśmy pierwszy raz, jeśli chodzi o grupę Tomkacki na Bałtyckim Festiwalu Modelarskim. Jest to trochę też obietnica dana Wojtkowi, koledze, który jest współorganizatorem tej imprezy. Jak na wielkość modeli, ich ilość w zasadzie jest niesamowita, bo to jest 555 sztuk około, z tego co słyszałem. Są bardzo fajne modele. Reprezentacja młodzików jest dość duża, to się rzadko czasami zdarza na imprezach tej klasy, bo występują modelarze właśnie seniorzy, juniorzy. Super sprawa, jeśli chodzi o miejsce, gdzie można i zaparkować auto, także jest i logistyka, i miejsce, wielkość auli. Naprawdę super i gratuluję organizatorom i uczestnikom, że mogli w zasadzie w takich warunkach wystartować.
Jeżeli chodzi o ciekawe modele, to co zdobyło chyba w tym roku najwięcej nagród, to są modele Artura Oślizło. Tutaj warto zwrócić uwagę na model samobieżnego zestawu przeciwlotniczego OSA, który jest na uzbrojeniu m.in. Koszalińskiego Pułku Przeciwlotniczego, czy też znajduje się na wyposażeniu Centrum Szkolenia Sił Powietrznych.
Jego Magnificencja rektor ufundował 3 puchary.
Puchar Rektora Politechniki Koszalińskiej dla seniora otrzymuje Ireneusz Mikucki. Puchar juniorski otrzymuje Joanna Wantowska. W kategorii młodzik Jan Żukowski.
Staramy się wybrać takie modele, które łączą nowinki technologiczne, dobre wykonanie i promują najlepsze prace w tych kategoriach.